Siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Hunter, Świątek
O, witam!
Jestem!
i Purpose.
Hello.
Kura, kaczka, kurwa, łoś.
Tak, i witamy was oczywiście w Slap the Fly.
Ja właśnie chciałem pokazać, że Purpose przeklina na nagraniach, nie?
<laughs>
Dobrze, dobrze. Tak, tak z wejścia oczywiście dziękujemy za wszystkie łapeczki w górę i chcę tylko powiedzieć, że wszystkie perspektywy są na naszych wszystkich kanałach, także jak najbardziej zapraszam, jeżeli będzie jakaś ciekawa sytuacja, żeby zobaczyć u wszystkich, jak to właśnie fajnie wyglądało. A my tutaj zaczniemy już granie, wybieram mapeczkę. Zaczniemy sobie od ofisu dzisiaj. Gotowi?
Ihi.
Dobra, będziemy w biurze.
Okej, dobra.
Okej.
To tak w tygodniu troszkę nagrywamy, czyli do pracy się wybieramy po raz kolejny, tak?
Okej, keep on rolling, baby.
No
Wolfram
Dokładnie, jak
Tak.
okej.
Drzeryja.
najbardziej.
No, okej.
Wolfenstein!
Wolfram!
Wow! <laughs>
<laughs> Kombo!
Kombo dosłownie.
No a co? Dobra, dobra. To ja wybieram Muchen Tuchen.
Muchen tuchen?
Ja...
Tak. Muchen Tuchen Restaurant, jest to jeszcze telefon wyciszę, bo niestety mi dzwoni.
Okej. Dobra.
Dobra.
Sie.
Okej.
Wnuczku! Wybij mnie te muchy, kurde, z tego!
Dobra, idę wybić, babcia, gdzie są muchy?
A tam babcia sobie lata.
Ja tu z miotłą będę latać!
A gdzie... O, już dostałem!
O!
O, wy dziady!
Ja też! Ja też!
Ja tu z miotłą będę latać!
Ja ci dam miotłę na twarz, synek.
Co tu za wrzaski w ogóle? Slap! No nie! Slap, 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 slap.
Slapi, ślapi, ślap! Eee, cwaniaczku! Cwaniaczku, kurde!
Gdzie jest ta mucha?
<laughs> Cwaniaczku!
Co tam byś chciał? <laughs>
Ło, ło, ło.
A co, bo sobie do ściany wleciałem, tak?
A, mojego bigla użyłeś.
Bij tam! Bij tam!
Wolfram, cicho tam.
A nie mogę bić tam. Mhm. On uciekł.
A.
Kurna, ciszej tam!
On uciekł.
Babka, wysuń się.
Co za Wolfram, no?
Siedzi tam czy nie siedzi?
No właśnie, ja go nie widziałem.
Elo.
Nie, nie siedzi już. O, tu lata.
Lata, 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 mucha koło
Lata mucha koło
Latam sobie,
nosa.
ucha.
psy szczekają, slapują mnie po ryjcu, weź, schowaj tę miotłę, schowaj tę miotłę, Roman.
Lata, osa, belenosa. Gdzie on jest?
Pa!
Roman, chowaj tę miotłę.
Do
A! Pod
tam.
Ciapa, ciapa, ciapa.
stołem siedzi cwaniaczek. Patrz, i nie mogę go...
A, le, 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 le.
Laptopem cię rzucę!
Ja go zaraz trafię.
Rzucisz mnie kupą.
Chodź tu, chodź tu.
Bydy, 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 bydy.
Gdzie on jest?
Where?
<laughs>
Gdzie oni są? Halo?
Jestem przezroczysty.
Lata mucha koło noga.
To za świątek. Mówisz, że mnie nie widzi, a rzuca we mnie, widzicie?
No bo ja cię widział, przez ścianę.
A!
Purpose.
Siema.
No chodź tu,
Albo się nie ma.
Adios, senior!
głupia mucho.
Woo!
Adios, senioritas. A, padłem.
Bum!
All right.
Czemu padłeś?
Powstań mnie, powstań mnie.
Dlaczego?
Powstań. Gdzie on?
Nie, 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 nie dało się.
Gdzie?
O, sorry.
Ha, brawo.
Zabójcza teczka.
Nie da się, myślałem, że pod stołem mnie nie dosięgnie, ale ten teczkę odpalił.
No,
Piątek, co ty robisz?
O, Świątek, zaszalałeś dzisiaj.
<laughs> pomogłem ci, pomogłem ci.
Ja trochę
Jak ty mi pomogłeś?
Świątek szaleniec.
zwiększę głośność Huntera, bo normalnie go nie słychać.
Ja mnie nie słychać?
Dobra. No pewnie, że cię nie słychać. Nikt cię nie słucha, nikt cię nie lubi.
O, dzięki, dzięki, dobra, dobra.
<laughs>
Dobra.
Takie buty. Dobra, Classroom. Chyba nigdy nie przeszkadzałem na Classroomie z tego co kojarzę, także ja teraz wam poprzeszkadzam.
Dobra.
To ja będę
Hem,
Zobaczymy, co tam będzie się działo.
teraz...
hem.
To ja teraz będę z miotłą latał.
Dobra, okej.
To ja w takim razie biorę moją krewetkę zabójczą.
To ja również biorę swoją biedronkową anioło krewetkę.
Krewetkę. To bardzo wam współczuję w tym momencie, bo to nie są za szybkie stworzenia.
Bo co, bo co, bo co, bo co?
O Boże.
Aż ty,
Bo że niby gorsi?
Nie, zostaw moją krewetkę!
Został, chodź tu, chodź tu, krewetko.
Babciu? Pupę cię zaraz ugryzę.
Fuck you, krewetka. Dzięki, kuźwa, dzięki. Moja krewetka leży do góry nogami już.
Masłem cię rzucę.
Co? Czym ty mnie... Czy ty mnie czymś rzuciłeś?
Masłem cię rzuciłem, elo!
No. <laughs>
Dziękujemy, dziękujemy.
Masłem mnie rzuciłeś?
Wyjaśnieni.
Wirtualna piąteczka.
<laughs> Tak. Puu.
Wyjaśnieni w ciągu chwili.
Serio masłem?
O, level 6 mam.
Tak, tam jakieś masło leżało, czy coś w tym stylu. Czy jakiś pojemnik na kredy, nie?
Boże, masłem, człowiek.
Człowieku, chciałbyś zginąć od masła?
Chciałem. Zawsze to było moje marzenie.
Takie życie. Dobra. Fast foodzik, panowie.
Dobra.
Może jakaś zmiana? Może jakaś zmiana?
No, all right.
No ja byłem zmieniony teraz.
All
Ja mogę
Dobra.
right.
zaraz purposem.
To ja teraz wezmę sobie, nie wiem, dalej muchę, ale żeby ktoś inny do owada i ktoś inny do przeszkadzającego.
Dobra. To ja wezmę owada.
Dobra.
Muchen tuchen.
Dzięki Purpos, jesteś w porządku?
O!
A czemu?
Dogadacie się ze sobą?
No bo Purpos poszedłeś do owadów.
No tak.
<laughs>
Dobra, ja was wypsikam, gnoje.
Ale bierz pod uwagę jedną rzecz,
A Purpos będzie pierwszy. Proszę bardzo, raz.
że wziąłem najwolniejszą postać, żebyś mógł nas pokonywać.
Nie, ciebie pokonać konkretnie.
Patrzcie, to
Ej, to ja jestem, goddammit, panie.
jest full focus. To jest właśnie full focus i to jest ta...
Tutaj byś mnie nigdy nie znalazł, ale dobra, co by nie było, to polatam.
Purpos daj autograf.
Puf!
Noż...
Purpos daj autograf.
<laughs>
Co za hunter, no.
No, dźgnął mnie w dupsko.
<laughs>
Purpos daj autograf. Gdzie jesteś, Purpos?
<laughs>
Purpos, gdzie ty jesteś?
Cieszę, jakby się schował normalnie, nie wiadomo gdzie.
Purpos?
Hej.
Co?
Cześć, Świątek.
No, o, to, combo breaker.
<laughs> Co on narobił?
No, dobra.
Mohentu hendu ha.
Gdzie on jest?
Ja? O, słyszę bzykanie.
Odejdź? Odejdź? Odejdź?
To ale to wyłącz
Odejdź, panie!
A co?
przeglądarkę internetową, skoro słyszysz bzykanie.
<laughs>
Nie, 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 moja przeglądarka jest w porządku. A! No chodź tu! Kurwa, ale burger.
Na podwórko chcę wyjść!
Nie, dobra. Dobra, o, stołem pierdolne.
<laughs>
Świątek, zostaw te krzesło.
No przeleć przez to! No co?
O, Świątek jak zwykle oberwał czymś lecącym.
Dobra, dobra.
Where are oni?
I need help, my friend.
Jak wy się tam zabunkrowaliście?
<laughs>
Kurwa, idę do was, nie? Weź mnie to wszystko.
Teraz!
Nie!
A jak tam lata wszystko.
Nie!
Help me!
Nie, nie.
Wełtes help.
Pomógłbym ci, gdyby nie to, że... A, i on tutaj jest.
O, dobra, wszystko stąd widzę.
No, okej, dobra, to już idę do spektatora.
Ale mam miejscówę teraz normalnie, wam mówię?
Okej.
Okej. Idę cię znaleźć.
Dobra. Mam psiukacza 5000. O!
No nie, tylko nie okularki.
O!
Okay. Tam okularki są spoko.
Czekaj.
Chyba że się kampisz.
No właśnie się kampię.
Czekaj.
<laughs>
O nie, no, teraz to jest gorsze właśnie.
To już nie jest spoko.
No, to jest najgorsze chyba.
Wypuść mnie, kurwa!
<laughs>
Jak wy normalnie nabraliście tych przedmiotów. Pio!
Ja nie mogę w ogóle...
No dobra, zostało ci 20 sekund, Hunter, to jest... Ja nie próbuję wywołać w tobie żadnego ciśnienia w tym momencie, absolutnie.
Miotacz by mu pomógł, jakby znalazł.
Ja wiem, gdzie jest miotacz, a on go nie widzi.
Jak żeście, kurwa, zabunkrowali to wszystko, to jak mam zobaczyć?
Dobra, idę se polatać przez te 9 sekund.
<laughs>
6, 5, 4, 3, 2.
O, dostałem!
Hunter, jestem za tobą. A kuku!
To trafił jeszcze.
<laughs>
A padłeś czy nie?
Tak!
Powiem ci tak, Hunter, jak wychodziłeś z tej toalety, to po prawej stronie miałeś miotacz, przez ścianę prześwitywał.
To nieźle polatane.
<laughs>
No niestety, no ja nie widziałem, bo Purpose mnie w chuja zrobił, no.
Skampiony miotacz. Dobra, zbijaka panowie robimy, a co?
Dobra.
O, dobra, sponio.
A mi się
Alright.
To ja biorę ten, będę zbijał.
fajnie latało na tym fast foodzie teraz. Dobra.
Dobra, to
Kto
To jeszcze
razem
chce być w środku?
zbija?
Bo ja mam cela dobrego.
Dobra.
Aima i te sprawy, wallhacki
To ja sobie wezmę...
To jak tak się chwali, to niech będzie sam.
i tyle.
O! Ja to.
Dobra.
O,
Dobra, to...
Dobra.
dobra, dobry pomysł. Punkty bierzemy.
Dobra.
To muchen duchen.
Dobra. I zobaczymy tego twego aima.
Dawaj Aima, pokaż Aima.
Czekaj, bo zapomniałem, czym się chwytało.
Prawym.
Prawym.
Aha, prawym, dobra.
Już rzucił!
Już.
<laughs> Ledwo się obrócił.
Ja się boję, nie, to on we mnie celuje, nie, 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 nie.
Ale was w ogóle nie widzę tutaj. Co wy cholery, wy.
To poczekaj, aż któraś osoba, w sensie któraś mucha umarnie i powstanie taka zmutowana fajna.
A...
O, to wtedy przypał.
No to wiem, to wtedy... Ale to nie robimy tak, ja jestem solo, hello. Nie ma takiego...
Piłka mnie uratowała.
O, odbiło się!
<laughs> Co?
Nie Nie wiem,
Było?
Jak ja to widziałem!
odbiło. Podałem ci z powrotem, nie?
Co to było?
Tak, elo, trzymaj.
Ale dlaczego to tak się zrobiło?
Nie wiem, nie wiem. Czasami też tak mi nie wyłapywało, wiesz, jak strzelałem.
Aj.
Piątek za blisko.
No! Patrz, ma tego aima.
Zaraz będzie, no halo! O, dostałem.
No halo.
Jak widać, nie mam haksów.
A.
Jeszcze.
A. A. Ha. On widzi mnie, co? Miau.
Wszystko widzi.
Bożeż ty, Hunterku, ty.
Na banie!
No.
Kurde, źle, źle.
Ja zgarnę tak piłki
<clears throat>
Dobra.
bardziej do środka, chodźcie, piłki bardziej zgarnijmy do środka.
No co za cholernik, no.
Czekaj, czekaj, piłki do środka.
Nie, ale to
Do
Paskudnik.
trzeba...
środka piłki, nie wy...
Latamy!
Paskudnik.
To trzeba tak powolutku, powolutku.
Kurwa! Znaczy kurczę. Powolutku, delikatnie.
Ej, mamy za mało czasu, żeby przeżyć.
Żeby...
Nie, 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 nie.
Piłko, nie wypadaj! Piłko, nie wypadaj!
Kurde, no znowu się odbiłem od
Ej, uważajcie!
Gdzie?
Huntera.
My tu
Trzymaj.
Uważajcie, uważajcie.
No.
No cześć, Świątek.
No cześć.
No nie ma takiego
Cześć, Świątek.
No cześć.
podnoszenia.
Jak nie ma?
<laughs>
Podniosłem go normalnie, wziąłem go za
Ale
No i to teraz jest ten.
podniosłem.
no, nie jestem jeszcze, nie mogę wylecieć poza w ogóle ten. Jak trafił? Teraz celował we mnie, trafił w Huntera.
Hilfe, Hilfe!
A, też Hilfe, Hilfe.
Gdzie ty jesteś? A tutaj jesteś.
No cześć.
Hilfe, Hilfe, szybko!
Kurde, no jak?
Ty rozpadł się!
Coś się rozpadło?
Hilfe, Hilfe!
Pupa mu odpadła Hunterowi. Nie mogę cię uleczyć, nie da się u ciebie leczyć.
Zostaw moją pupę!
To mnie, dawaj, dawaj mnie, dawaj mnie.
Ej, pół życia mi zostało.
Może ja go będę mógł. A.
Nie, nie ma czasu na ratowanie.
No niestety.
Wygrałem!
<laughs> Jednak ma tego aima.
Dobra. <clears throat> To teraz zmieniamy te teamy.
Wygrałem!
Ja jestem jeszcze za tym, żeby pojeść ciasto. Bo głodny w sumie jestem.
In your face, Hunter, pozdrawiam cię.
Ciasto.
No.
O nie, dobra, to ja ci dramę w takim razie robię po raz kolejny.
<laughs>
Dobra, to teraz ja sobie porzucam. Kto gdzie chce, to idzie. <clears throat>
No, to teraz ja pouciekam.
Dobra.
Ja też pouciekam, a Hunter może ci pomóc.
Ja też pouciekam.
Aha, no to no okej.
Okej.
A, o widzę, ktoś tu odważnie pająkiem.
Na odważnego.
Ale pająk jest zajebisty. Po pająku nigdy nie wiesz, kiedy on poleci, gdzie poleci, w jaką stronę.
Pająk.
Czego się złapie, czego się chyci. Bo jak pająk się chyca...
Ale uderzyłem piłkę.
Bo powiem tak wam, najchętniej
No,
No
pająk
a.
oczywiście.
się chyca cyca.
<laughs>
Chyca cyca się, co?
<laughs> Dokładnie.
Świątek jak zwykle pierwszy oberwał.
W poprzedniej rundzie nie byłem pierwszy.
Fuck this, kurwa shit.
Chyba.
Nope.
No tak, <laughs> no tak.
No co robicie?
<laughs> Ja sobie tu spokojnie.
Tiri, tiri, tiri.
Nalajcie. A co się będę, nie?
Pi, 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 pi.
Dobra. Trzeba tu, kurde, zmyłki robić.
Dzień dobry.
Tu tego.
Za nisko.
Bileciki do kontroli.
Jestem szybki, szybki jak tik, tika,
<laughs>
Mówisz?
szybko łapy.
Tiri, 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 tiri.
Poczuj tę moc, poczuj tę moc. Czujesz to? Czujesz? Jestem smokiem.
Bileciki do kontroli. O!
You feel the power?
Fuck!
O, proszę.
O!
To, że to był rzut po prostu na ślepo.
<laughs> No bo taki rzut leży.
Bo nikogo nie trafiłem, to rzuciłem na ślepo.
Najlepsze są.
No nie w piłkę wleciałem!
Co wy robi ta normalnie?
Podnieście mnie!
Gdzieś ty je?
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Przy końcu!
A, no to cię podniosłem.
O shit.
Jesteśmy tu we dwójkę.
Ej!
Uwięzieni, zdani sami na siebie.
Purpose blocks help me.
No już, zara. Tylko że nie wiem, czy widzisz, że ktoś tu na mnie poluje so much.
Nie, nic nie widzę.
O, oj tam, oj tam. My też nic nie widzimy. W sensie ja nic nie widzę.
Dobrze, dobrze.
Ja pierdzielę.
Dawaj, dawaj.
Don't you know, pump it up?
Tylko trochę, tylko trochę.
No nie, no nie dałem rady. Nie, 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 dobra, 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 ja się muszę skupić na przeżyciu teraz, te 70 sekund.
Dobra.
Bo to będzie trudne teraz.
Hunter odleciał.
A na miałem naciskać press E to revive i kogoś chyba wstawałem, czy nie?
Nie, raczej nie.
Nie wstawałem cię?
Nie, nie, nie. Niestety.
No to w takim razie Purposeł został sam.
A gdzie uciekasz?
<clears throat> No i ja też spektator.
No. Ja, batkę.
Purpos, trzymaj piłeczki przy sobie.
Nie oddawaj mu.
Aj!
Nie!
<laughs> Poszło?
Poszło w Polskę. Po autobusy jakieś popodstawiali, czy co?
A co?
<laughs>
Jej, level up!
Ja prawie 18.
Ja mam level 7 normalnie, jestem, kurde, jaki ja jestem cozy w to.
Dobra.
Kozy.
Jestem best of the best of the best, ser, z wyróżnieniem.
Dobra, Świątek, ty chciałeś super special mapę Kitchen.
No, jak najbardziej.
Tak.
Jak najbardziej.
Może
Kitchen albo nie kitchen.
Kitchen, motherfucking.
teraz Świątek, ty będziesz patrzył sobie na ciasta. Co będziesz ogarniał ciasta?
Teraz będę was gonił.
Okej, to ja idę no, Purpozowi. Okej, Purpos wybrał postać, z którą raczej szans nie macie.
O kurde.
<laughs> Szczerze powiedziawszy.
No i gdzie on jest? A!
Tak jest.
Fuck.
O!
Ej, tak się nie robi.
Dobra. No to nie będę tak robił.
<laughs> I wraz robił.
No!
God damn it.
Ja pilnuję Verteza.
Patrz to.
Ole mi zaczęło klatkować.
Wow.
O, dobra, jest.
<laughs> Ja też.
No właśnie, ty właśnie widzę, że zaczęło się teleportować w pewnym momencie.
No u mnie też tak się chciało dziwnie.
Demet.
Ej, to jest przerąbane, jak jest dwóch ludzi, nie?
Diamet.
Z jednym było hardkorowo.
No, dwójka jest za dużo.
Chociaż nie mógł
Gdzie jest?
A gdzie on się schował?
ostatnio ogarnąć.
A, tutaj się schował.
A, tam rzuciłem idealnie, Holender.
Ja przełączam na klaskanie. Klasku, klasku.
Dupsko się klaśni.
Klasku, klasku.
Dawaj, kurde, spekta mi tutaj.
Cholera, zawieszę się itemy.
No!
Ten rzuca, ten klaszcze.
Traf to!
Gdzie?
<laughs>
Jest, ubity.
Przerąbane.
W
Tyle
To mam za
końcu.
powiem.
bardzo.
Dobra, zmienimy teamy tutaj. <laughs>
Dobra.
Dobra.
To jedna osoba niech będzie atakująca,
O, przede wszystkim.
Nie, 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 teraz zmienimy teamy.
A, odwrotnie.
Tak, tak, tak.
Okej,
A no dobra.
No odwrotnie. Nie ma tak, że nagle łatwiej, jak będziesz w trudniejszym miejscu.
alright.
Dobra.
Alright.
All right, keep on rolling, baby, you know what time it is.
Alright.
To ja mogę być w takim razie panem teczuszką.
Tak, jak najbardziej.
Dobra.
No dobra, to ja biorę muszkę.
A, przerąbany.
I ja też muszken tuszken.
Zieba, zieba, zia, pa, pa, para, para, pa. Pa, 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 pa. O, o, zacięło mi się.
Czego świątka nie mogę trafić? Ej, halo.
Bo ja jest chowany za ciastem.
Ej, to jest nie fair.
<laughs> Ale ty też tak...
Aj, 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 aj. Aj, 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 aj.
Aaaa! Za dużo ciasta zjadłem.
Aj, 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 aj. Aha, ha, ha, ha. Ja już też jestem martwy.
I właśnie tak można paść właśnie jak tu jest.
Ale przynajmniej jedno ciasto...
Jak są dwie osoby.
Dwa ciasta zjedliśmy. Z tego co widzę.
A co to tu chodzi z tymi ciastami, bo ja chyba nie powinienem wiedzieć.
No bo trzeba je zjeść wszystkie i wtedy się wygrywa.
Nie, jedno ciasto zjedliście.
A!
A, jedno, dobra, sorry, mój błąd. Ale...
Dostał ode mnie?
Aha, bo na stole jest tylko zjedzone, dobra. A tutaj jest drugie do...
Ogarniasz go?
A, pff.
Wiedziałem, że czymś rzucę, to trafię.
<laughs>
Ogarnąłem.
A idźcie wy.
Ale prawie dwa ciasta były zjedzone.
Może jaki wynik.
A co?
Vertez pogromca.
No mi się niestety nie udało za
No, zdarza się, no,
Otwórz
bardzo.
że tak to jest.
firmę Anty-Insect.
Tak, antyinsekt.
<laughs> Insect killer.
Dobra. Koniec dobrego, idziemy w inne super fajne gierki pograć, także dziękujemy za oglądanie.
Ej.
Pamiętajcie, że jeśli chcecie super fajniejszy odcinek, to żeby oglądać wszystkich, bo tutaj zarąbiście. Możecie zobaczyć akcje, które widział Hunter, jak ścigał, albo jak my ścigaliśmy. Także no, wbijajcie, oglądajcie. Tymczasem kończymy. Na razie, cześć, żółwik.
I pozdrawiajcie się w komentarzach.
Cześć, cześć.